Cześć, ja nazywam się Kacper i dzisiaj będziemy grali w B M X-a. I mamy na początku skrzynkę, zostaw łapkę w górę i suba z dzwonem. Nie no, bez dzwona możesz. Ale będziesz miał powiadomienia o kolejnych filmach, więc z dzwonem, jakbyś mógł. I tak, mamy nowe info. Nie kupuję oczywiście, to było już to info, ale jeszcze raz mówię, jak ktoś nie obejrzał, ale możecie wpaść, dać lajka. Tak, nie kupuję jednak statywu, ale kupuję karnet. I bez tych... I mówię tak, nie musicie wbić dziesięciu łapek, żebym go kupił, ale fajnie by było. Ja bym nie był dla was zły, jakbyście jednak wbili dziesięć łapek. A, i robimy live'y i już wam mówię. Pierwszy live będzie na pięćdziesiąt subów. Znaczy nie będzie to live, będzie to odcinek godzinny z... A no zobaczę, no... Mm. Poczekaj. Mm, po prostu zapytam się kolegi. Nie no, to będzie z Critical Ops albo z Fortnite'a. No z Critical albo z Fortnite'a, więc... Ale chyba z Criticala, tak mi się coś wydaje. Chociaż nie wiem. Ale mi słabo idzie. Perfekt. I dzisiaj taki kolejny odcinek, mamy nową mapę X D, że tak można. I cyk, i cyk. I trra, para, pa, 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 pa. Naprawdę zostaw łapkę w górę, suba. To będę ci mega, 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 mega wdzięczny. Ale najpierw musisz zostawić. Kurde. Lecimy wszędzie razem, razem robimy papier. Każdy tutaj jest asem. No i tu się zawsze wywalam. Nie, no właśnie o to mi chodzi, że tu się zawsze wywalam. Kocham moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze dusze. A jakbyście nie wiedzieli, jak dołączyć do ekipy, no to tak. pięćdziesiąt złotych miesięcznie trzeba zapłacić do ekipy Fortnite. Trzeba zapłacić. <laughs> Jak nie oglądaliście tego TikToka, to ten TikTok jest po prostu zarąbisty. Paczka. Ech, no i się wywaliłem. Fajnie, fajnie. Wszystko gite.
Trochę moich. No nie, od nowa muszę zrobić. Nie film, Deathrun. Takie Deathrun. Dzisiaj może się pojawi odcinek z Fortnite'a, bo na pewno dzisiaj się pojawi tak. No dzisiaj jeszcze mogą się pojawić oprócz tego odcinka dwa odcinki z FIFA Mobile i z Fortnite'a. A i może będą właśnie odcinki też dzisiaj z Maćkiem. Może coś porobimy, jakieś nagramy filmy. Zobaczę się. Mhm. Nie, źle. Nie. Także to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć!